Cześć, witam wszystkich. Dziś będziemy mieć okazję pokazać, jak będzie przebiegał, jak przebiega proces palenia kawy. Oczywiście na początek chciałem tak pokrótce coś powiedzieć na temat surowego ziarna. Na pewno w sklepach widzieliście oprócz samych nazw, stacji, różnie, również opisy samego ziarna, że może być ziarno perłowe, może być ziarno maragogype, to znaczy takie słoniowe, olbrzymie, duże, lub po prostu bardzo dobrej jakości arabika lub ziarno robusty. W momencie, jak już posiadamy dobre jakościowo ziarno, potrzebny jest piec. Tutaj mamy akurat piec niewielkich dość rozmiarów, jak na palenie kawy, bo jest to najmniejszy piec właściwie palenia, piec w granicach zasypu około półtora kilograma surowego surowca. Piec mamy w tej chwili już rozgrzany na termostacie i ustawione jest sto dziewięćdziesiąt stopni Celsjusza. Nie będę się wgłębiał troszeczkę w samą technikę, ale proszę sobie wyobrazić, że temperatura nie do końca odda- na termostacie oddaje nam temperaturę, jaka będzie po wysypaniu, po wysypaniu, dlatego że część energii jest skumulowana w ziarnie i pomimo, że źródło ciepła jest już odłączone, to jednak energia skumulowana w, w surowcu dalej będzie ogrzewała. I teraz pokrótce, żeby to w miarę ze zrozumieniem oddać, jak to powinno wyglądać, jak będzie przebiegał proces palenia. Po zasypaniu bębna, co zaraz zobaczycie, yy, ważny jest czas palenia. Czas i temperatura. W wykresie yy, narysowanym można by określić yy, temperatura, czas. Krzywa tego yy, palenia powinna przebiegać w miarę łagodnie, yy, bo jest to związane ze smakiem, z aromatem. Kawy palone dłużej, w niższej temperaturze będą miały mniejszą kwasowość. Ta kwasowość znika wraz z przedłużaniem tego palenia. Kolor nie zawsze będzie oddawał sam smak kawy. Właśnie ważne jest, na jakiej temperaturze to było robione. To już zależy właśnie od osoby, która będzie przeprowadzała proces palenia, no i od tego, jaki chcemy uzyskać ten efekt. Ważne są też, co palimy, jakie ziarno, na jakiej wysokości rosło, dlatego że różna jest yy, twardość tego ziarna. Ziarna rosnące na plantacjach wyżej położonych są twardsze. Palenie ich wymaga większego skupienia, ta temperatura nie może być z, zbyt ostra od razu. Ziarna rosnące na niższych są mniej, bardziej, często wyglądają na większe, na, na takie bardziej miękkie, więc się pali troszeczkę łagodniej, troszkę, troszkę wygodniej dla palacza.
Yy, może spróbujmy przystąpić. Na razie pokażę Wam, zasypiemy. Ten proces yy, akurat będzie przebiegał około piętnastu minut, więc yy, myślę, że za chwileczkę po wsypaniu yy, pokażę Wam później ważne etapy, momenty, które będą zachodziły podczas tego palenia. Ziarno mamy w bębnie. Yy, mamy do możliwość podglądnięcia na yy, wizjerze, na, na okienku takim, choć oczywiście jest jeszcze próbnik, w którym będziemy sprawdzać, w jakim, jak jest etap, na jakim, w jakim momencie procesu palenia jest to mycie kawa. Przechodzimy już do końcowego etapu palenia kawy. Słychać wyraźnie takie zwane yy, krak, trzaśnięcie. Czasem mówimy to, że to są brawa na pojawiającą się za chwilę kawę, ale ciśnienie w kawie w tym momencie jest tak duże, że ziarna zaczynają pękać. Ten, to, to wgłębienie, taki ten rowek zaczyna się mocno rozszerzać, jak popcorn. Stąd ten charakterystyczny dźwięk. Kawa, no w tym momencie to jest bardzo jasne palenie. Mamy tutaj w piecu kawę akurat z Indii. Ja dobieram akurat do tego palenie średnie. To palenie można by już zakończyć, ale tak jak powiedziałem, przy tym ziarnie ja preferuję jednak troszeczkę mocniejsze palenie. Wtedy ta kawa będzie miała odrobinę więcej takiego, może nie się mówić goryczy, bo gorycz to raczej nie, nie taka miłe określenie, ale lekka goryczka, lekka czekolada ciemna. Dość dużo orzecha będzie tu wyczuwalnego w tej kawie, zresztą tak klienci sami określają, że w kawach z Indii jednak yy, owocowość to nie jest ich cecha. Bardziej owocowe to jednak kawy z Afryki, właśnie Kenia, właśnie Etiopia. Tam będzie tej owocowości dość dużo. Jeszcze chwileczkę, ja myślę, że no, do minuty i tutaj będziemy mieć y, ziarno gotowe do, do wysypania. Musi to jeszcze chwilkę potrwać. Ten etap niestety nie możemy przegapić, dlatego palacz nie może w tym momencie sobie odejść na małą kaweczkę, tylko przy piecu musi niestety warować. Kawa już naprawdę dochodzi. Osiągnęliśmy pełnię naszego wypalenia. Także aplauz i wysypujemy. Trzeba przerwać, po wysypaniu trzeba przerwać proces palenia. Jest najlepiej jest go dość szybko ostudzić. W dużych piecach przemysłowych używa się do tego wody. My tego nie stosujemy, dlatego że woda, gdybyśmy teraz spryskali woda, jednak zachodzi reakcja z kawą, kawa traci część smaku. Dlatego my studzimy to tylko i wyłącznie powietrzem.
Trzeba to wszystko ładnie wysypać. Kolejną rzeczą, którą ważną tutaj w tym momencie będzie, to jednak y, kawa po, y, po tym pękaniu pozbyła się jeszcze niewielkiej pergaminowej łuseczki, z której, jak spojrzycie teraz, jest tutaj dość długo tej pergaminowej łuseczki. Ta łuska jest bardzo kwaśna, więc y, trzeba się tego, trzeba się tego pozbyć y, z resztek. No, w moim przypadku jest to dość proste, najprostsze sitko i